Witamy w gimnazjum numer dwa, szkole, którą warto wybrać jako kolejny etap kształcenia.
Na początku szóstej klasy zaczęłam się zastanawiać nad wyborem gimnazjum. Decyzja była trudna, chciałam, aby nowa szkoła spełniała moje oczekiwania. Była bezpieczna, zapewniła dobry start w przyszłość, wspierała w rozwijaniu zainteresowań, pomogła zdobywać sukcesy w kolejnych konkursach.
W naszej szkole spotkasz wielu uzdolnionych uczniów. Chcielibyśmy zaprezentować jednego z nich. Szymon Gawlik jest uczniem trzeciej klasy, laureatem wielu konkursów, nie tylko szkolnych, ale przede wszystkim powiatowych oraz krajowych. Szymon dwukrotnie uzyskał wyróżnienie w konkursie Kangur Matematyczny. Zajął pierwsze miejsce w ubiegłym roku i drugie w tym roku w powiatowym konkursie fizycznym. Dwukrotnie brał udział w finale Bolesławieckiego konkursu matematycznego. Pięciokrotnie uczestniczył w powiatowym konkursie Zdolny Ślązak Gimnazjalista. Wraz z drużyną awansował do dolnośląskich meczów matematycznych. Wiele sukcesów ma na swoim koncie także Kamila Kosińska, która w naszej szkole uczy się pierwszy rok.
Wybrałam się zatem na dni otwarte do obu gimnazjów. Ogromne wrażenie zrobiło na mnie gimnazjum numer dwa. Choć może wydaje się to zabawne, najbardziej spodobała mi się stołówka oraz sala gimnastyczna. Decyzja o wyborze gimnazjum numer dwa pomogła podjąć mi nauczycielka z klubu gimnazjalisty, który, jak się okazało, jest świetnym miejscem dla uczniów. Można tu rozwijać wszelkie talenty, pasję i zainteresowania. Moi rówieśnicy organizują w klubie różne imprezy, projektują i tworzą dekoracje i scenografię, działają w klubie przedsiębiorczości, a także udzielają się jako wolontariusze. W gimnazjum numer dwa poznałam wspaniałych ludzi oraz nauczycieli z pasją, którzy zawsze chętnie służą pomocą. Nieraz korzystałam z rad udzielonych mi przez wychowawców, przygotowywałam się do licznych konkursów przedmiotowych, w których udało mi się osiągnąć spore sukcesy. Między innymi pierwsze miejsce w dziewiątym powiatowym konkursie recytatorskim Kocham Cię Ojczyzno, pierwsze miejsce w międzyszkolnym konkursie recytatorskim z okazji Święta Niepodległości, wyróżnienie w edycji literackiej dziewiątego Głogowskiego Konkursu Papieskiego, pierwsze miejsce w powiatowym konkursie Jesienne Kombinacje, wyróżnienie w etapie powiatowym Bolesławieckiego Konkursu Matematycznego. O szkolnych sukcesach nie wspomnę, bo nie wystarczyłoby czasu.
W naszej szkole dużą wagę przykładamy do propagowania tolerancji wobec niepełnosprawności. Organizujemy spotkania z osobami niepełnosprawnymi, kawiarenki poetyckie, w czasie których mają oni możliwość zaprezentowania swojej twórczości.
W Gimnazjum numer dwa uczniowie mają szeroki wybór imprez, w których mogą udzielać się jako współorganizatorzy oraz wolontariusze. Miałem zaszczyt przekonać się o tym osobiście jako współorganizator kawiarenek w naszej szkole, na przykład poetyckiej oraz dla osób niepełnosprawnych, oraz jako wolontariusz w akcji profilaktycznej na rzecz wykrywania wirusa H P V oraz ostatnio jako prowadzący gali siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej, gdzie sadziliśmy dąb katyński dla jednej z ofiar.
Czas spędzony w gimnazjum to nie tylko czas zdobywania wiedzy i rozwijania talentów. To także czas wielu niezapomnianych wydarzeń, wspólnych wyjazdów, konkursów, warsztatów, do których absolwenci często wracają myślami.
Jestem absolwentką Gimnazjum numer dwa w Polkowicach. Obecnie uczę się w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Lubinie i jestem bardzo zadowolona ze swojego wyboru szkoły. Wspomnienia o gimnazjum nastrajają mnie bardzo pozytywnie. Do dziś, kiedy o nich pomyślę, szeroko się uśmiecham, bo był to czas, kiedy bardzo często się uśmiechałam. Poznałam tutaj wielu wspaniałych przyjaciół, z którymi mam kontakt do dzisiaj. Ciągle jest to dla mnie niezwykłe, że grupa ludzi spotkała się w jednym miejscu i w tym samym czasie i potrafiła tworzyć coś pięknego. I właśnie tego uczyła mnie ta szkoła, żeby tworzyć, działać, szukać i stale być obecnym.
Wybierz gimnazjum numer dwa. To szkoła dla Ciebie.
Jestem bardzo zadowolona z wyboru gimnazjum numer dwa. Chciałabym polecić tę szkołę wszystkim szóstoklasistom. Chętnie się z Wami spotkam w nowym roku szkolnym. Do zobaczenia!